W tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku powstała parafia ewangelicka w Zabrzu, ale to nie był początek tej społeczności. Tak naprawdę ewangelicy w Zabrzu byli już w czasie reformacji, czyli w wieku szesnastym. Potem pojawili się znowu wraz z rewolucją industrialną na przełomie wieku osiemnastego i dziewiętnastego. Do drugiej połowy wieku dziewiętnastego byli związani z parafią gliwicką. Dopiero w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku formalnie powstała parafia ewangelicka w Zabrzu. Kościół został zbudowany rok później.
Ewangelicy w historii Zabrza bez wątpienia nadawali ton temu miastu i odegrali niezwykle istotną rolę w jego rozwoju. No warto przypomnieć, że choćby Guido Henkel von Donnersmarck to przecież ewangelik i wiele zamożnych rodzin na terenie naszego miasta właśnie było ewangelikami. Dzisiaj cieszymy się wobec tego razem z tą społecznością, radością ze względu na ten jubileusz, ale wspominamy także te wybitne, wielkie postacie, które odegrały istotną rolę w historii naszego miasta.
Każde wydarzenie, które pozwala nam sięgnąć wstecz, popatrzeć w przyszłość, a przede wszystkim cieszyć się chwilą obecną, jest ważne. I niewątpliwie sto pięćdziesiąt lat to jest taki powód z jednej strony do dumy, no bo już kawałek przeszłości za nami, natomiast z drugiej strony no, chcemy cieszyć się tym, co mamy dziś. Jest to okazja do świętowania, do bycia razem, do spędzenia kilku dobrych chwil, do wspólnych rozmów, do wspomnień i także też do snucia planów na przyszłość. Dla parafii myślę, że jako dla wspólnoty, jak dla każdej rodziny to jest istotne i ważne.